Mamy, proszę pana, układ, ale oni tylko do 15 pracują. Ewentualnie, proszę pana, przekierować państwa do jakiegoś marketu, gdzie tam się okąpiecie, ewentualnie skorzystacie z toalety.
Rozumiem. Do informacji to trochę kawałek drogi chyba stamtąd.
No jest, ale z nimi mamy taki układ, proszę pana, że oni udostępniają, proszę pana, swoje toalety.
Tak. Wie pani co, no to nie, no musimy chyba, bo a w innych apartamentach ten sam problem nie.
Tak, ten sam problem, proszę pana. Wszyscy, którzy są na sieci z tym szambem, proszę pana, to mają ten sam problem.
Słowo daję, nie mam pojęcia, <laughs> co tu mam począć. No nie, no.
Może zróbmy tak. Ja dam, proszę pana, klucze do informacji turystycznej.
No.
Tam będziecie mogli skorzystać, proszę pana, z łazienki, toalety, a po 15 gdzieś w centrum handlowym może.
Nie no, wie pani co, po prostu nie wiem, nie no, może chyba zmienimy raczej może ten lokal na jakiś inny, gdzie może będzie.
Proszę pana, to ja zapytam kierowniczki, czy można. Pani Aleksandro?
Tato, zostałeś wkręcony w Radiu ZET.
O, <laughs>
<laughs> Ale numer.
Oj, no rzeczywiście jestem bardzo poważnie wkręcony. No wiesz co, Ola, takie żarty sobie stroisz ze mną. <laughs>
Nosel wkręca w Radiu ZET. A ty, kogo byś wkręcił? Daj znać na Radio ZET.pl.